Cześć! Niech was Bóg błogosławi. Jesteśmy w Opolu. W odpowiedzi na swej pustyni szukałaś codziennie jedynie materialnych rozrywek, uważając je jakby za bogów, bożków, coraz bardziej oddalających się ode mnie. Nasycałaś mnie goryczą i raniłaś moje serce. To serce Boga żywego, tak nieszukanego, niekochanego przez Ciebie. Boga całkowicie zapomnianego. Córko, czy byłem tak daleko od Ciebie? Pójdź, chodź odczuć moje serce. Moje serce wszystkich was wzywa.